Polska moc biznesu na trzydziestym pierwszym Forum Ekonomicznym w Karpaczu, ale ekonomia to nie tylko pieniądze, to coś dużo więcej, istnieje też ekonomia dobra. A ze mną w studio człowiek, który się dobrem zajmuje na co dzień. Człowiek czyniący dobro, pani prezes Fundacji Priorytety Anna Bosak. Witam serdecznie.
Bardzo mi miło.
Jakie są priorytety Fundacji Priorytety?
Naszym celem jest właśnie pomaganie, szczególnie kobietom, w dobrym ustalaniu swoich priorytetów życiowych, tak aby mogły godzić różne role, do których są powołane. Zadania zawodowe z rodzinnymi, aby mogły faktycznie podejmować decyzje zgodnie ze swoimi potrzebami, ze swoim przeznaczeniem, niezależnie w pewien sposób od różnych zewnętrznych czynników, wpływów, stereotypów.
W dyskusjach, które tutaj pojawiają się również w Karpaczu, ten, ta, ta, ta debata o funkcjonowaniu kobiet w biznesie, czy gospodarce, czy świecie w ogóle, czasem brzmi trochę, jakby była to jedna wielka walka z przeciwnościami. Czy rzeczywiście kobiety muszą tak walczyć, czy właśnie fundacja proponuje jakąś, nazwijmy to, drogę środkiem?
Tak, faktycznie ja mam wrażenie, że dużo jest walki w tym, też dużo walki z mężczyznami obecnie, zupełnie niepotrzebnej. My chcemy pokazywać, że jak najbardziej będąc na równi z mężczyznami, warto też z nimi współpracować, uzupełniać się, realizując swoje role. I zachęcamy do tego kobiety, to co powiedziałam, do takiej trochę niezależności i wolności wyboru, żeby nie wpadać w żadne skrajności, ani w taką, że kobieta musi pracować, bo tylko wtedy jest wartościowa, ani taką, że kobieta musi być matką, żeby faktycznie realizować swoje powołanie, bo to tak naprawdę jest kwestia indywidualna i, i chcemy właśnie wspierać kobiety w tym, żeby wybierały swoją opcję, żeby w tym mogły być szczęśliwe, mogły się realizować i żeby też kobiety siebie nawzajem szanowały, bo jest dużo <laughs> walki między kobietami tak naprawdę, oceniania, właśnie porównywania się i im to naprawdę nie pomaga, tylko szkodzi, więc chcemy też w tym pewien sposób walczyć i, i je jednoczyć.
Czy możemy zdradzić, bo już za chwilę właśnie rusza nowy i duży projekt Fundacji Priorytety, to już chyba na dniach początek nowego, nowej kampanii.
Tak, jesteśmy w trakcie przygotowań nowej kampanii społecznej. Poza szkoleniami dla kobiet z konkretnych umiejętności, rozwijania właśnie dobrych też umiejętności organizacyjnych, planowania. Prowadzimy działania budujące dobry klimat społeczny, promowanie też wartości rodzinnych, kobiecych. Także nowa kampania, jeszcze tutaj nie będę zdradzać nazwy, natomiast też kampania ma być w pewien sposób odpowiedzią na obecną sytuację społeczną, gospodarczą, na to, że jest dużo lęku, niepokoju związanego z wydarzeniami, które się dzieją, ze spadkiem wartości pieniądza. I chcemy pokazać też pewną alternatywę do tego, co nam może dawać poczucie bezpieczeństwa, właśnie dobrze ułożone priorytety.
Dobrze ułożone priorytety to rzecz najważniejsza, a zapytam jeszcze o, o priorytety pani prezes. W jakim kierunku ma fundacja podążać? Jakie będą nowe pomysły na to, żeby kobietom pomagać? Może trochę pomagać też nie zwariować, bo wymagania z jednej strony, jakie są stawiane kobietom, wydają mi się dość ogromne. Z jednej strony mamy taką presję kulturową na wygląd, z drugiej strony właśnie presję na to, żeby pracować, pracować, karierę robić i z trzeciej strony też mówimy o demografii, która, nie kryjmy tego, jest ważna. No i chcielibyśmy, żeby kobiety miały też dzieci. Jak to wszystko razem połączyć, żeby nie oszaleć?
Mogę powiedzieć o swoich osobistych wyborach i priorytetach. Jestem mamą czwórki dzieci, więc realizuję się też w sferze rodzinnej. I to jest zawsze mój priorytet, mimo że mój rozwód, rozwój też zawodowy był dla mnie zawsze ważny i staram się o to dbać, ale właśnie jest kwestia ustalenia tego priorytetu i łączenia i pamiętania, co jest dla mnie ważne. I to, co powiedzieliśmy tutaj, w, jakby w odniesieniu do kobiet chcemy im przede wszystkim pokazywać, że da się te role łączyć. Wiemy, że kobiety chcą pracować, że są świetnie do tego przygotowane, wykształcone. Też chcemy, żeby one uwierzyły w siebie, bo też zauważamy taką trudność, że kobiety nie doceniają często swoich kompetencji, swojej wartości, które rozwijają też jako mamy. Więc naszym celem jest pokazanie im, żeby one naprawdę potrafiły w pełni doceniać swoją wartość, swoje umiejętności, wykorzystywać je w taki sposób, jak faktycznie tego chcą.
Ostatnie pytanie. Już siódmego listopada na Stadionie Narodowym druga edycja Kongresu E S G Polska Moc Biznesu. Czy będzie tam pani prezes, czy będzie tam Fundacja Priorytety? Czy to stanie się waszym priorytetem?
Będzie tam fundacja, będą priorytety, będziemy o nich mówić, więc mam nadzieję, że się niedługo zobaczymy.
W takim razie widzimy się wszyscy razem siódmego listopada na Stadionie Narodowym. Druga edycja Kongresu Polska Moc Biznesu, a moim gościem była pani prezes Fundacji Priorytety Anna Bosak. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.